Oh my god, I cannot believe!
Trying to wait for that perfect moment. Stalkers and Zealots come in, but the point defense drone going down once again.
Oh. The champion of the Intel Extreme Masters.
Attacking from both sides. Really nice attack here.
Not sure they're gonna finish it off. In comes the ulti from Nocturne.
War Prism Speed finishes the, oh, but the shuttle gets focused down.
Actually, they're gonna flash in there. The perfect time. Nice Janna ulti. Pivot comes down. Oh my god.
Puma really just breaking C Marines.
Somebody get the
G G.
The Intel Extreme Masters World Championship two thousand twelve, live on E S L T V.
Witajcie drodzy widzowie, jesteśmy już w drugiej grze po tej zaskakującej końcówce, jaką była pierwsza gra, po prostu niesamowicie. Czy to to widziałeś, Zedd, co tam się w ogóle działo?
Widziałem, widziałem i to było absolutnie fantastyczne. Słuchajcie, ja już jestem w grze, zobaczymy, jak to będzie z tymi moimi lagami. Jeśli, jeśli będzie jakiś problem, to oczywiście od razu wyjdę, żeby chłopakom nie przeszkadzać.
Mhm.
No i co? No i mamy naszych dwóch fantastycznych graczy. Pierwszy z nich Beast of the East, grający czerwonym zergiem. Wszyscy go lubią. To jest taki, taki, wiesz co, to jest taki fajny misiu, który oczywiście pije wodę z tego, ze słoika i ma, i ma dywany na ścianach. Nasz przedstawiciel z Ukrainy, Dimaga.
Dokładnie tak, a jego przeciwnikiem będzie gość, który dokonał niemożliwego, wybronił się przed zmasowanym zergiem, połową właściwie armii, nie mam pojęcia jak tego dokonał, ale wielka burza oklasków dla Many z klanu Mouse.
Tak jest. No słuchaj, tutaj jeszcze zanim się gra rozpocznie, to bo jesteśmy na Daybreaku, bardzo fajnej mapie, powiem, bo tutaj była taka troszeczkę rozmowa, słuchaj, z chłopakami na, na, na czacie na temat całego tego Vortexa.
Mhm.
I otóż ja myślę, że ta cała, ta cała zdolność jest troszeczkę źle zaprojektowana, bo tam wiesz, że chodzi o to, że, że, że przecież splash damage i tak dalej, że archony i takie tam rzeczy.
No.
I ja myślę, że generalnie rzecz biorąc ta zdolność jest tak źle zaprojektowana, ponieważ ona opiera się, bo na czym polega tutaj problem, że te jednostki, zwłaszcza duże jednostki, troszeczkę za wolno się rozbiegają, że to, no bo powiedzmy, na, po prostu się za, za wolno rozkładają.
Aha.
I chodzi tutaj głównie o fakt, że wrzuc-, Blizzard rzucił półtora sekundowe opóźnienie w, w zadawaniu obrażeń tym jednostkom, to znaczy jednostki, które wychodzą z Vortexa przez tam chyba półtorej sekundy nie, nie mogą dostawać obrażeń, żeby mogły się roz, rozejść.
Tak, tak. Mhm.
I to działa w przypadku chociażby zerglingów jakichś naziemnych jednostek, ale w przypadku Broodlordów one są po prostu zbyt powolne, żeby się rozdzielić aż tak szybko, żeby archony nie były w stanie ich złapać. Ja tutaj myślę, że tak troszeczkę dłużej mówiąc, ja myślę tutaj, że jest taki dosyć duży problem na,
No.
w całej samej zdolności, ponieważ ona opiera rozdzielanie jednostek na mechanice gry. To znaczy, że pozwala samej grze rozdzielić te jednostki. No i wtedy StarCraft rozdziela je tak szybko albo tak wolno, jak jego sama mechanika, jego sam silnik gry mu na to pozwala.
Mhm.
Ja myślę, że sam Vortex powinien jako część zdolności jednostki rozdzielać po tym, jak się skończy.
Oj, przepraszam, że ci przerwę, ale czy ty widzisz, co się dzieje?
I...
Z- za chwilkę do tego wrócimy.
Mhm.
Mana postawił pylon zarówno na ekspansji naturalnej, jak i na trzeciej ekspansji.
Jak i w trzeciej bazie, tak, widziałem to. No ciekawie, ciekawie. W każdym razie...
Ale wróćmy do twojego wywodu.
Mhm.
Mhm.
No i właśnie to, to jest w zasadzie końcówka. Ja myślę, że Vortex powinien sam rozdzielać jednostki i robić to po prostu może nie natychmiastowo, ale o wiele szybciej. I wtedy nie byłoby w ogóle, nie byłoby Archon Toiletu jako takiej, wiesz, jako takiej e, taktyki, która opiera się nie, troszeczkę na, wiesz, troszeczkę może na niebłędnej mechanice, ale mechanice, która według mnie powinna działać inaczej niż robi to teraz. Ja, to taka jest przynajmniej moja ta.
Ale jako kontrargument, po, po, pozwól, że, że, że jako kontrargument zapytam naszych widzów na czacie, czy do diabła Archon Toilet Flush nie jest szalenie efektowny?
No jest mega efektowny, tylko wiesz, no <laughs> a to Vortex nie był do tego zaprojektowany, wiesz. Tymczasem e, mamy manę, który, wiesz, spokojnie, bez problemu, Nexus, dwa kanony. Ten wall jakoś mi się tak do końca nie podoba, on jest dosyć otwarty. Ja się zastanawiam tutaj, czy to Mana nie popełnił jakiegoś małego błędu, ale to za chwileczkę zobaczymy. Jego przeciwnik... Jego przeciwnik, jak na razie, no cóż, buduje kolejne drony, mamy dwie ekspansje, które się budują naraz tak naprawdę, bo, bo prawie obie są zakończone.
Mhm.
No i tutaj Dimaga wchodzi w taki macro mode, ale zobaczymy, co Mana ma do nie, dla niego przygotowanego.
No zaraz zobaczymy. Ja w każdym razie, ja w każdym razie bardzo chętnie, zresztą jeszcze tak orbitują wokół tego Mothershipa, bo wszyscy jesteśmy przejęci tym, jak dobrze, jak dobrze to wypadło w poprzedniej grze, jak to odwróciło właściwie bieg całej gry, prawda? Orbitując wokół tego Mothershipa troszkę, zastanawiam się, no bo Blizzard nie jest ślepy, Blizzard widzi, do czego został Mothership wykorzystany, oni dokładnie wiedzą, w jaki sposób go gracze wykorzystują, no i ten Archon Toilet Flush dla Protossa jest właśnie tym zagraniem, które powoduje, że, że Protosi chcą mieć Mothershipa, no bo ten Mass Cloak, no to jest fajny przez chwilę, potem wystarczy zmasować Overseery, podejść pod działka, no ten Mass Cloak się aż tak mocno nie przydaje.
Mhm.
Recall jest fajny, myślę, że gracze nie używają dobrze Recalla, a można go o wiele lepiej używać.
Aha, wiesz co?
Mhm.
Ja w ogóle, jeśli chodzi o Recalla, to ja w ogóle widziałem właśnie takie gierki, w których gościu, yy, jakiś gracz portowski trzyma Mothershipa w mainie, atakuje na przykład jakimiś jednostkami, yy, niszczy szybko, wiesz, snajpuje na przykład trzecią, czwartą bazę i od razu szybki recall do bazy.
Dokładnie tak. I nie traci nic.
I to jest super. Ja, ja, no, ja nie rozumiem, dlaczego więcej protosów czegoś takiego nie robi, kiedy, gdzie, gdzie ma po prostu e, taki automatyczny system ratowania całej swojej armii spod armii twojego przeciwnika.
Mhm. No ale Mothership to jest jednak spora inwestycja, prawda?
Recall i jesteś pod... Mhm.
Ja myślę, że umysły graczy trochę nie działają w ten sposób, bo jednak gracze często myślą nie o efekte, efektowności, tylko są przyzwyczajeni do myślenia w schematach, prawda?
Aha.
Bo, bo dużo, dużo w sporcie zawsze zależy od tego, jak dobrze jesteśmy wytrenowani, jak dobrze rozpoznajemy schematy, jak szybko jesteśmy w stanie podążać za tym, co się dzieje.
Mhm.
To nie jest tak, że ci gracze grają non-stop kreatywnie. Oni oczywiście grają kreatywnie, grają super, ale bardzo dużo odpowiedzi graczy jest oparte na, na najzwyklejsze w świecie schematu i, i tutaj myślę, że ten recall troszkę nie należy do tych schematów jeszcze, za mało go było na świecie, żeby, żeby gracze zaczęli go mocno doceniać i używać.
Aha. Mhm.
Tymczasem może przejdźmy do samej akcji, bo, bo się rozgadaliśmy o tych mothershipach.
No właśnie.
Tymczasem mothership wylatuje, a, a Mana nie wyleci z ekspansji. Mana zaczyna latać po, bazie, po mapie Void Rayem, troszkę go niepotrzebnie pokazał tym Zerglingom, no ale zobaczymy, ile mu się uda ugrać.
Void Rayem, tak. No wiesz, tutaj są, są budowane już trzy Spore Crawlery, mamy Queena w tej trzeciej bazie, więc ja nie sądzę, żeby tutaj jakieś duże obrażenia zostały zadane, zwłaszcza że, że, że nie posiada Feniksa ani niczego takiego. Tutaj drugi Void Ray się pojawił, co ciekawe, e, i będzie starał się, nie wiem, coś tutaj jakieś obrażenia zadawać, zaraz to zobaczymy. E, tymczasem u Many jak na razie mamy... <laughs> To znaczy na Dimagę teraz, przepraszam bardzo, patrzę. No właśnie, Dimaga spokojnie się obronił bez najmniejszego problemu, nawet jeden Spore Crawler nie padł, ale Dimaga, zobacz, co, co robi tym Queenem, on chyba się troszeczkę zapomniał. Tutaj ten Queen.
Oj, ten Queen, jeśli by został zesnajpowany, aj, zabolałoby, zabolałoby go mocno. Oj, czy, czy go Mana wyhaczy? Czy Mana zobaczy, co się tam dzieje?
Właśnie.
Ty...
Chyba widzi, widzi tego Queena, więc mógłby w sumie zdecydować się na zaatakowanie.
Nie, nie widzi, nie widzi. Nie zobaczył tego Queena na mapie, nie widzi, a mógł go ściągnąć za darmo. A, zabolało.
O, szkoda, szkoda, bo, bo w tym momencie, wiesz co, no tutaj drugi Queen nam się pojawił, a ten pierwszy w ogóle nie wiadomo co robi. Dwa, dwa Void Raye oraz Phoenix właśnie w tym momencie wpadają. Zobacz, będzie fajnie targetował Spore Crawlery, e, ale no właśnie, wygląda na to, że...
Oj, ale chyba nie za długo, niestety nie za długo, ten atak zostanie szybko wyłączony.
No.
Chociaż, chociaż Void Ray tutaj podchodzą i ściąga, ściągną jednego z Spore Crawlerów, chyba tak, jeden ze Spore Crawlerów zostanie spokojnie ściągnięty, co otworzy przestrzeń do ataku na samą główną bazę i Queena, prawda? Tylko trzeba będzie grać ostrożnie. Odciągają teraz Queena, zobacz, jak Mana próbuje wy, trochę wykurzyć, prawda, tego Queena, bo Queen zajmuje pozycję idealną, która mu pozwala być bezpiecznym, natomiast Mana chce go wyciągnąć dalej.
Aha.
Oj, czemu te Void Ray nie fokusują? Nie mam pojęcia, ale już Mana ucieka stamtąd, nie chce tracić. Tymczasem Dimaga będzie próbował robić wlot do bazy Many, czy nie?
E, no ładnie tutaj, wiesz, tymi zerglingami atakował przed chwilą Dimaga, ale fajny force field został tutaj zagrany, zresztą wygląda na to, że Mana po prostu wraca do swojej e, bazy i no co, będzie tutaj stawiana trzecia baza, ale, ale Dimaga jest już na miejscu, żeby to w ogóle anulować, tego próba zniszczyć. E, I tutaj moje pytanie brzmi właśnie, no Mana znowu zaczyna troszeczkę nam lagować, wiesz co, on ma, o, o będzie miał miejsce atak na, o, ale jednak wiesz co, no zeloty plus jeden, plus jeden na armorze, to kontra zerglingi jeden na jeden, ja myślę, że to jest już w tym momencie, no Mana posiada bardzo dobrą pozycję. To jest troszkę dużo force fieldów zagranych, ale, ale wygląda to spoko.
Gdzie są te Void Raye? Patrzę, gdzie są Void... Tu jest jeden, a drugi gdzieś tutaj latają Void Raye cały czas po mapie. E, Co ty mówisz o lagowaniu?
Mhm.
W sensie wolno grał. Oj, tymczasem cała grupa Sentry została złapana. Próba ratowania, natomiast kilka z nich padnie. To jest olbrzymia wymiana. To jest fata- Często Protosom się to zdarza. To jest tak częsty błąd, bo Sentry są strasznie wolnymi jednostkami, kosztują dużo gazu i tak naprawdę teraz Mana stracił wszystkie Sentry za grupkę zerglingów.
Mhm. Tak jest.
To w ogóle nie była opłacalna wymiana.
Aha, tym... Tymczasem Queen zostanie zniszczony przez Manę w mainie Dimagi. No tutaj tymi trzema Feniksami troszeczkę obrażeń zadał. Dima, zresztą Mana widzi, ok, budujesz hydraliski i zauważ, że od razu rozpoczyna tutaj budowę Robobaya. I to jest bardzo fajne. Dimaga tymczasem uu, próbuje jeszcze tutaj atakować. Złapany jeden zelot. Ile jednostek w ogóle posiada Mana? No to jest dwa Void Raye, pięć Feniksów, dwa Sentry, to jest wszystko, więc ta armia w ogóle nie jest jakoś tak, wiesz, imponująca.
Myślę, że powinien spuszować. <laughs>
<laughs> Tak jest. W każdym razie...
Oczywiście żarty żartami, nie powinien puszować, zdecydowanie nie powinien puszować. Widzimy, że robi Robo Facility, chociaż tymi Feniksami ładnie gra.
Tak, tak jest.
Feniksami dosyć dużo overlordów na mapie pościągał, więcej niż powinien mu na to Dimaga pozwolić.
Mhm. O, czekaj, bo jest grany, jest grany bardzo ładny, bardzo ładny Nydus i wiesz co, ja myślę, że to może nam zakończyć grę, bo e, na czym to polega?
Uuu.
Dimaga po prostu będzie, będzie wiesz, mitygował e, tutaj ten problem z, z hydraliskami, które mają, wiesz, ma bardzo, bardzo małą prędkość i tutaj bardzo fajnie będzie w stanie wspierać swoją armię e, za pomocą tego...
Aj, aj. Ile tego tu wyszło? Czy to widziałeś, ile tego się tu wykluło?
Mhm.
Oto czyń honory, czyń honory i opowiedz, co się dzieje.
No jak dla mnie to może być równie dobrze G G. Może być równie dobrze G G, ponieważ jest atakowany bardzo ładnie z zasięgu pojedynczy Cybernetics Core, on zostanie zniszczony super szybko, dokładnie tak, Hydry mają oczywiście bardzo duży D P S, one są jeden na dwa i wygląda na to, że Forge także zostanie stracony. Mana stara się jakoś tutaj dobudowywać na szybciutko foton kanony kolejne, żeby być w stanie po prostu się przed tym obronić, ale ja tego po prostu nie widzę. Zerglingi wpadają, force fieldy zostały zagrane na jak na razie jedynie dwa, trzeci, czwarty w tym momencie troszeczkę tych hydralisków nie bierze udziału w ataku. Void Ray z lewej atakowany i niszczony bardzo, ale to bardzo szybko.
Za chwilkę natomiast wyjdzie Kolos, mamy Kolosa, Kolos jest w stanie odwrócić bieg tej bitwy, ma lance z tego co widzę, chyba ma lance, tak mi się wydaje, so, są spawnowane zeloty, są spawnowane zeloty, ale nie wiem, czy pomogą, Feniksy podnoszą część tych hydralisków, oj, Mana jest strasznie przyciśnięty, naprawdę mocno przyciśnięty, ale ten Kolos zadaje olbrzymie obrażenia, już trzynaście czternaście ściągnął, czy przeżyje?
Nie ma lancy.
Tak, jeszcze przeżył, jeśli jeszcze zadaje troszkę obrażeń, Mana wycofuje robotników do obrony, ale myślę, że to jest to.
Ojejku, ile tego dalej tam wyszło?
Ah. Uch.
Ile wyszło? To chyba z dwanaście czy czternaście hydralisków wyszło. E, więc całkiem, całkiem interesujące. Słuchaj, ja na chwileczkę um, logaucik.
Dobrze. W takim razie my wracamy do Was za chwilkę, drodzy widzowie.
Bo...
Intel Extreme Masters, trzeci mecz decydujący, Mana versus Dimaga. No Mana cały czas stara się o wyjście z grupy, raz tylko swoje best of three przegrał, więc tak naprawdę dalej ma szansę. No nie oszukujmy się, przeciwko Dimadze musi wygrać, no bo jeśli nie przeciwko Dimadze, to przeciwko komu? Tam są dalej Koreańcy tylko prawie, że.
Mhm.